Muzeum Archeologiczne w Zadarze. Jesteśmy w środku, wchodzimy od drugiej sali, od drugiego piętra. Tutaj mamy od najdawniejszych czasów, od dwóch milionów do dziewięciu tysięcy, prehistoryczną salę, gdzie po kolei będziecie mogli przejrzeć osadnictwo w neolicie i w późniejszych epokach. Mamy tutaj rekonstrukcję poszczególnych waz, różnych narzędzi. Mamy tutaj różne narzędzia kościane i rekonstrukcję sierpu. Tutaj widzicie takie zęby jego, a nawet obsydian, wulkaniczne szkło z południowej Sycylii. Na piętrze pierwszym znajdują się sale o starożytności, a niżej o średniowieczu i później, tak więc jest co oglądać. Zapraszamy, pokazujemy. W okresie kultury Danilo protochorwaci coraz częściej wychodzili na brzeg, coraz rzadziej szli tutaj do jaskiń, zaczęli się bawić lepszą ceramiką, ale później nastała kultura Hvar, z wyspy Hvar. No i cóż, przez zmianę klimatu,
Tak, no porównuje się z południową Italią, że wyszło, że zmiany klimatu, y, zubożenie regionu, coraz gorsza ceramika, mniej wzorków, e, powrót do jaskiń. E, dosłownie, w sensie to nie jest jakiś <laughs> tutaj przenośnia. Tak.
moi drodzy, w prehistorii naprawdę ludzie żyli w jaskiniach. Ale na koniec epoki neolitu, około czterech tysięcy lat przed naszą erą, tutaj większość osad na powierzchni została opuszczona, pojawiły się nowe ludy.
Tak, no przybyli Indoeuropejczycy, no bo tutaj ludność wcześniej się dosyć endemicznie rozwijała, no tam oczywiście z kontaktem zewnętrznym, ale no teraz już będziemy patrzeć, co tam się potem działo.
No i przechodzimy do metalnej doby, czyli epoki metalu i Ilirian za chwilę. No i tak przechodzimy przez epokę miedzi, za chwilę epokę już oczywiście brązu, najazd tutaj na Panonijskiej Wyżynie, bałkańskie przechyły. No i tuż, moi drodzy, powoli dochodzimy do już bardziej znanych kształtów. Zbyt wiele jest, żeby to szybko pokazać, natomiast jest tutaj wiele tutaj ciekawych rzeczy o osadnictwie na wzgórzach, o tym, jak budowano wały, o tym, jak oczywiście tutaj wszystko robiono. Jest piękna mapka ze znaleziskami, jakie grody, gdzie tu były. <laughs> No i zdjęcie tutaj odkopywano te starożytne sarkofagi. No i żelazna doba, czyli epoka żelaza do nowej ery. No i na koniec tutaj prehistorii wchodzi nam kultura liburyjska, którą obserwujemy. Tutaj już własna chorwacka, lokalna, która ma swoje ośrodki też we Włoszech. Ich tutaj jakaś broń, ich ozdoby, oni już robią tutaj wszystko w żelazie. Natomiast widzicie, jakie są już tutaj daty, co się za chwilę wydarzy, bowiem, moi drodzy, nadchodzi Rzym. Dochodzimy do czasów rzymskich. I na niższe piętro, gdzie jest starożytność.